Witam wszystkich bardzo serdecznie w grze o Tron, odcinek trzeci, e, modyfikacja do Medievala, mm, wersja Enhancement. E, wykańczamy na ten moment e, Stannisa, e, jego resztki sił po prostu tutaj
Your will, sire. Aye, sire. Taking the troops ashore, sire.
będą dogorywać.
Sire. My lord.
Przejmujemy totalnie, totalnie
Sire. With honor, sire.
wszystkie możliwości, jak go zniszczymy.
As you will, my king. To battle. Laying siege, noble sire. We shall prevail in this siege, sire.
Tak patrzę, to może nawet by się udało, żeby generał Stannisa nie brał udziału w tej bitwie.
My lord. Your will, sire.
Jak dobrze staniemy wszystkimi ludzikami, zaraz się okaże.
Orders, my lord.
Weźmiemy sobie
Sire. My lord. My lord. My lord.
lepsze oddziały. No, tą jazdę zostawimy z, głównie ze względu na to, co
My lord. Sire. My lord. Orders.
może przybyć tak naprawdę z tej drugiej armii.
Yes. Merging armies, my lord. My lord. Orders. Your will, sire. My lord.
I jeden oddział nam tu został do zupełnienia, to może łuczników
Orders. Sire. As you wish. Your will, sire.
damy tu, tego
Yes, my lord. With honor, sire. Assembling a mighty host as you command, my liege.
proszę bardzo.
My lord.
I oczywiście walczymy.
Honor and glory await England men. Attack!
Englandman. Oj, oj, oj. Zaraz zobaczymy. Zniszczymy wroga. Znowu nam tutaj wychodzi coś, no. Uroki modyfikacji. Ja bym zrobił to jak najszybciej. Wdarłbym się do środka, a i trzy minutówką zmiażdżyłbym wroga. Wydaje mi się to najlepszym i najszybszym możliwym rozwiązaniem. Tam mamy trzy oddziały wroga. Eee, musimy tutaj pozostawić tylko i wyłącznie na tyle dużo jednostek, żeby być w stanie bronić się przed ewentualnym mm, najazdem wsparcia. Tam mamy trzy jednostki. Mm-hmm. To tam puścimy pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Coś takiego. A wybór nie do końca Jakiś tam dokładny. Nie będziemy się tutaj bawić, to mamy potężną przewagę. I trzy oddziały na bok. A, tu jeszcze jest jazda. E, czyli dwa oddziały na bok do obrony ewentualnej. Start bitwy.
The enemy are bringing in reinforcements.
I od pleców, nie, to sojusznika plecy. E, pyk. Pyk. I robimy nalot. Odcineczek może być trochę podcięty, e, ale już tak to bywa. Tu atakujemy pełną siłą. By się dało kogoś strzelać, to by się postrzelało. Ale w takim wypadku łuczników tam dwa oddziały wraz z jedną jazdą wysłałbym tak powiedzmy naokoło tam do kolegi. Przenieśmy się, gdzie oni są. To jest wróg. Tu są oni. Dobra, dawać tu. Ci, co zostali tam, powinni wystarczyć. A was wszystkich zapraszam tam. Oj. Się biec pod murami, tak? Panowie, biegiem, biegiem. Dobra. Trochę tam dorwiemy z tych murów. Nie wiem, czy nie jest za głośno czasem. Takie wrażenie. Trudno, defensywna postawa dokładnie. Dostaliście się do, na, za mury? Nie. Okej. A, a jak tu idzie czterdzieści osiem. Kurde, tyle strzałów i to tak długo trwa, aż normalnie w szoku jestem. Że tak długo można przedzierać się przez bramę.
Tu widzę, że się jednostki zbliżają. Mam nadzieję, że <laughs> nie pójdziemy w kółko, ale z drugiej strony jakby oni szli tędy, a my byśmy poszli tędy, to może wyszłoby tak, że a, nie zdążyliby do nas dotrzeć, a bitwa zostałaby wygrana. siedemdziesiąt dwa. No dalej, panowie, no dalej. Ci już tu czekają, żeby tylko wejść. Czekam. Także
The gates are down.
jest, the gates are down. I wbijamy się do ataku. E, I wy także do ataku, a wy sobie już odpuśćcie. <laughs> Jak wam się uda, to strzelajcie we wroga. Ktoś tu jest, jest tutaj. To wszystko, o, czego od was jak na razie oczekuję. Pyk, pyk.
The Lord is with us today. We've captured the enemy's walls.
Wolves.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
O masakra, jak wy daleko jesteście. Mam nadzieję, że nie muszę się wbijać na podgrodzie. Do grodu, przepraszam. Podgrodzie zajęte. Dobra. Plac jest tutaj, okej. Czy tutaj już mamy starcie? Nie. Tu jeszcze nie ma starcia. Crossbowman. Idziemy, atakujemy, strzelajcie. To są jednostki, tak jest. No to zaraz ich tu rozjedziemy. Okej. Ostraszmy ich chociaż.
Ile ich tu zostało? trzydziestu siedmiu. Hm. To robimy coś takiego, panowie. Ten, ten i ten zostaje. A reszta idzie sobie stąd. Idziemy tu. Prowadzić to jak najszybciej. O matko. Dlaczego wy tu jesteście? <laughs> Dobra. No nie wiem, zobaczymy, co robi. O! Heavy Infantry widzę, że zaczęło się ruszać. Co jest tutaj z tymi? O matko, oni dopiero idą. Ostrzał możecie robić. Cofać się. Na tyły wroga. Na tyły wroga. Jak przestaliście walczyć, to idźcie ten. Dlaczego? Aha, wejdziemy ich sobie z drugiej strony ewentualnie. Super, super. O, sieczka, sieczka. Co mogę powiedzieć więcej? Jednostki konne daleko.
By Saint George, our men have taken control of the castle.
Stannis Bodyguard, to nie. Aha, weźmy. Ojejku, o tu gdzieś obrywałem za mocno. Okej. Tak się ustawcie.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Okej. Atakuj, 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 zablokować ich trzeba. Trzeba ich tu zablokować. Do ataku! O, by nam czas tutaj.
Our men have slain the Saracen general. Now we must send his men running back to the desert.
Saracen General. Super. Super. Saraceński gość nie żyje. Lećcie ich tutaj zmiażdżyć. E, I tu mieliśmy dwóch też panów, ok. I ten trzeci oddział. Tu jest. Dobra, to nie ma sensu, żeby oni tu zostali. No, także biegiem, biegiem boju. Oddział łucznicy.
Only half the enemy force remains.
Okej. Minuta trzydzieści. I te dwie jednostki przybyły wreszcie. Czy one są gdzieś jeszcze w powijakach? Nie, to nie te jednostki, to te. O matko. Gdzie one tu polazły? No, to było dobrze. Właśnie. Wejdź sobie jeden tu, a drugi idź za... I ich goń. Minuta została. Cudownie. Wbijaj się. Ty zablokuj drogę. I przyspieszymy trochę tempo. Do trzydzieści sekund zostało. Pyk. I się tam wbijać. Super.
My lord, we've lost control of the castle.
Nie! Dlaczego?
My lord, our men are in command of the castle.
Ale jaja. Ale lipa. Straciliśmy na chwilę kontrolę i... A to sekundy, sekundy zostały. Aha, otwierają nam tutaj.
My lord, we've lost... My lord, our men are in command of the castle.
Rozwalić wroga.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
No ja wiem, że wygrywamy, ale... Hmm.
Our foolish general has thrown his life away. Perhaps our chances of victory with it.
Nasz generał nie żyje. <laughs> Poważnie. No ile tej kawalerii wrogiej tu jeszcze będzie? No przecież... To jest jakieś niepoważne trochę.
My lord, our men are in command.
Zniszczyć ich.
Last! Our men no longer command the castle.
Zniszczyć ich. Żebym widział, gdzie strzelacie.
Only half the enemy force remains.
Połowa wroga została. A, słabo. Oni tu się chcą wycofać tylko. Pięciu. Co z tymi dwunastu? Oszukana gra. <laughs> Już bym to dawno wygrał. <laughs> Czasem. No ale bywa i tak.
Blast! Our men no longer command the castle.
No longer. Znowu. Dali, zabijcie ich, bo...
The enemy king lies dead, slain by our gallant warriors.
No. Brawo.
Attack while his men mourn their loss.
No to jest takie czekanie teraz. No właśnie, kto tu jeszcze walczy? Oni tu jeszcze walczą? Aha. Zaraz przestaną walczyć. Tam są następne oddziały pod tym. Na co my tu czekamy jeszcze? Dalej, zjedźcie ich, bo...
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Aha. O, to, to już było dziwne. Oni, my żeśmy im otworzyli?
The enemy army flees the field. Pursue and run them down.
To jest po prostu coś nie tak. E, koniec bitwy.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Dzięki. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Pięknie, pięknie nam tu idzie. Zobaczymy. Zobaczymy jak dalej.
Have mercy.
Będę musiał jeszcze uciąć odcineczek.
Ah!
O, ale są wszyscy zarżnięci, także elegancko.
The day is ours, sire. This is English soil now.
Dobra, to zrobimy sobie zapis szybki w razie czego. Jak wspominałem, odcineczek pocięty, pocięty. E, ale mamy tu wszystko zapisane. House of Stannis, frakcja zniszczona, brawo, brawo, brawo. Dziękuję Państwu. Powiem szczerze, że mm, grać jako Stannis, mając raz, dwa, e, trzy miasta, o, musi być naprawdę ciężko.
Can you not tell friend from foe? Orders.
Nie, nieporównywalnie ciężko co do Arrynów, gdzie tutaj naprawdę wbiłem się i miałem dwie flagi już, o, na dzień dobry.
Ships ready. Will, sire.
Yes, my lord. Yes, sire.
Także bywa, bywa i tak.
Your Majesty.
O, mówię, że gdzieś tu będzie Winterfell.
Without question, sire. Approaching their dignitary, sire.
Armia Starków. I jakieś rozbudowy lecimy, nie? Hajs, hajs, jak będzie hajs, to będzie wszystko. Co się tylko da. Idziemy w hajsik. Farmy. E, a tu coś mamy, coś innego. Armor. E, experience. Nie ma, nie ma nic na trade'a oprócz, oprócz portu lepszego, ale to się wstrzymamy na razie z portem. Róbmy gdzie się tylko da farmę.
Fleet ready, sire.
A co bym chciał też wiedzieć?
Aye, sire.
Tak jest, tutaj.
Set sail.
Rain House, deszczowy dom.
Ships ready. Aye,
Okej i okej.
Yes, sir. Full sail.
No jak Martellowie są ze mną, no to ja tu chyba się na Stannisa rzucę. Zrobię sobie tutaj południe, że tak powiem, z Martellami na granicy, a następnie pójdziemy do góry i Joffreya i w lewo na Lannisterów. No i koniec gry chyba, nie? trzydzieści region, czterdzieści region, Runestone, Redford, Coldwater, Goldtown, Dragonstone, King's Landing, Casterly Rock, Pike. Także Greyjoyów, Lannisterów, Joffreya, Stannisa i Boltonów. Boltonowie są z nami. No bo są ze Starkami. No czekamy, aż zdradzą.
No time to...
Yes, my lord.
No, następna tura i do przodu. Nie ma tu na co czekać. Ciśniemy. Już myślałem, że C T D, ale nie. E. E, wszystko jest dobrze. Największa frakcja, o tak. Pyk, pyk. Mhm. Nie ma co budować. Nic na hajs tu nie macie? O, coś do naprawy. Okej. Okay. No to budujemy tu. Idą. I tu dalej. Coś na hajs, siwo. Greyjoy. Greyjoyowie nas nie lubią?
My lord.
Dlaczego? <laughs> O, Rook Rest Province zdobyli Tali. No, mi się wydaje, że tutaj
Your will, sire. Ships ready.
będziemy sobie robić chyba z nimi, co będziemy chcieli, coś czuję.
Leaving the fleet. Aye, sire.
Jakiś Mistwood.
Set ships ready.
A, armia.
A fine day to sail.
Okej. Storm's End, koniec burzy.
Yes, sir. Full sail.
Courtney Penrose. No, tu bym sobie przyszedł, potem tu. Tak będę sobie szedł.
Your Majesty.
Spokojnym kroczkiem.
Yes, sire.
No, jeszcze Tyrellów gdzieś tam sobie dorwę, może w pewnym momencie, kto wie.
Without question, sire. Tomorrow's journey planned out, sire.
Kto wie. Mm, dogadajmy
Your order.
What is it you wish to talk about?
się ze Starkami. Trade.
Let's see. Very well.
Alliance.
What's your name? I have something else you wish to propose then?
Jest. Military access.
I suppose your good reason has us open.
No. Mapy?
Let's forget this for now.
<laughs> Och. No nic, najważniejsze, że jesteśmy sojusznikami.
At pleasure, noble sire.
U, mamy tu drzewo. <laughs> Mission success. Wow! sto florenów dostałem. Outstanding.
Your Majesty.
Oj, cóż za pieniądze. Naprawdę.
My lord.
Nie wiem, co ja zrobię z tymi milionami. Ram pam pam.
Stone Dance. Zastanawiam się właśnie, czy by na przykład nie zaatakować Królewskiej Przystani w tym momencie, bo potem będzie problem, ktoś to zajmie. Eee. Mhm.
Aye, sire.
Tak, bo tu już jest
A fine day to sail.
słonecznej, słoneczna włócznia.
Ships ready. Fleet ready, sire.
Nie powiem, nie powiem, daleko.
Set sail.
Do I remind you of one of your own captains, Lord?
Ships ready.
No, tak się właśnie zastanawiam.
A fine day to sail. Aye, sire. Yes, sir.
Sprawdźmy. O!
Full sail.
Duskendale. Yy, trzeba sprawdzić właśnie, jak wygląda stolica. Sytuacja w stolicy. Stolica. Budujemy wszędzie cały czas jakieś fajne jednostki. U. Dużo się w ogóle wydarzyło. siedemnasta tura? Tak, to jest tura, no. siedemnasta tura. A, a już nie mamy jednej frakcji. Szybko poszło.
Yes, my lord.
Szybko, szybko.
Yes, sire.
Oho.
Without question, sire.
Renly. O! Black Heaven. Tu i tu jeszcze gdzieś jakieś miasto.
Yes, sire. Tomorrow's journey planned out, sire.
Ships ready. A fine day to sail.
No właśnie, tu mamy pełną flagę.
Tired of ordering your own forces about, eh?
Tam pół. Zastanawiam się, czy na przykład jak to zajmę, to czy na przykład Lannisterzy nie, nie ruszą z kopyta tam na nas. Bo i tak może być.
Your will, sire.
Mm. Mhm, jakieś fajne jednostki. O! Kupca możemy sobie zrobić. Szkoda, że nie szpiega. Dobra. Um, rekrutację mamy porobioną.
Frejowie? Ja od was nic nie chcę. Idź ta stąd. Oszuści. Już znamy wasz plan. <laughs> Kandydat do adopcji. Prezent tysiąc złociszy. No super. Dzięki, że mnie tak kochacie. Petyr Baelish. O! Fajnie, fajnie. I mamy kupca.
At your service.
Jej, pięć florenów.
Opening a new trade lane.
No to to są miliony, nie powiem. <laughs> Zrobimy y, rozwój gospodarczy. O! Renly. Renly tu widzę, że ruszył ostro. Fajnie, ciekawe.
Aye, sire.
Coś się dzieje. E, no nic, na dzisiaj zakończymy. Nie chcę bardziej dzielić tego odcinka, a, a muszę przerwać.
I am a warrior, not tired of ordering your own forces about, eh?
E, o cztery flagi. No to chyba jednak tak szybko to nie przyjdziemy. E, także dzięki dzisiaj e, za ten odcineczek. E, komentujcie, oceniajcie, dawajcie znać, e, czy się podoba, czy się nie podoba i co sądzicie też o modzie. Bardzo fajna zabawa. E, do zobaczenia.
I am neither your concern nor your subject.
Pozdrawiam.